Się wydaje być.
No, że jest i płytko, ale za to widać, jak właśnie woda buja.
No.
Czekaj. O, właśnie teraz spróbuję. Widać tą różnicę. A jak byliśmy na Tasmanii, tam wyczytaliśmy, że pływy mają różnicę ponad metra.
No. Wyobrażam sobie, że tak może być.
To teraz sobie wyobraź, jak tą drogą jechaliśmy, która była przez środek.
No.
Czyli mamy City, Royal Botanic Garden,
Ło, patrz tu, jaka idzie fala.
Theater.
Widzisz to?
No, paj chlust. Jak bije po brzegu, patrz. Wow. Bardzo wzburzone jest. Wow. <laughs> Bardzo jest wzburzone.